Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jest źle, a jednocześnie dobrze, bo się dzisiaj może trochę pośmiejemy, moi drodzy. Kolejny odcinek. Nie jestem oczywiście w mojej czerwonej postaci, której nie chcę już być naprawdę, moi drodzy. Słyszycie to ode mnie i na pewno się to cieszycie, bo nie chcę być w tej czerwonej postaci. Nie, nie chcę, moi drodzy. Ale dzisiaj, dobra, jest kolejny odcinek oczywiście. Witam najserdeczniej. Oczywiście najserdeczniej zawsze wita Palion. Moi drodzy, kolejny film. A przed tym, dobra, zaraz opowiem wam historię i tak dalej, ale moi drodzy, przed tym łapeczkę do góry, mam nadzieję, że już zostawiliście, subika również, 20 tysięcy łapek i kolejny będzie odcinek już jutro. Mam nadzieję, że dacie radę. Okej, moi drodzy, wszystko chyba omówione i tak dalej. Dobrze, co dzisiaj, moi drodzy, pisałem do Matrunera, aby przyszedł, bo ponoć jest łysy. <laughs> Moi drodzy, zgolił włosy, bo już trochę bardziej był opętany i musiał je ściąć. I ponoć już nie jest aż takie opętane, tylko właśnie się lepiej czuje, ale jest łysy, moi drodzy, i chcę to dzisiaj zobaczyć. Mam nadzieję, że przyjdzie zaraz i z nim, moi drodzy, porozmawiamy. No, będzie śmiesznie. Będzie... <laughs> Przygotujcie się na to, bo to będzie szok termiczny i psychiczny. Będzie niesamowicie. Damy radę, moi drodzy. Żadnych zadań tutaj dzisiaj nie ma niestety, ale bo to nagrywam w ten sam dzień co ostatni film, bo musimy, moi drodzy, zobaczyć tego Matrunera, jak jest łysy. Nie mogę się doczekać.
Siema! Dzień dobry. Cześć Palionowy. Halo?
Już? Już? Ja tu rozmawiałem z widzami.
Halo? No, cześć stary, pisałeś do mnie.
Dzień dobry.
Siemka, siemka, co tam?
No.
Co tam słychać?
Ty, ale co to? Co to ma być? O kurczę. Co to?
Co to ma być? Co?
Co ma być to na głowie?
Co to?
Co to jest?
A co ty keczupem się oblałeś? Ty stary, co ty masz na twarzy?
<laughs> Ketchupem, nie no stary, ja właśnie tego, ja nic z tym nie mogę zrobić, ja jestem coraz bardziej czerwony, ale ja się już nie czuję opętany w ogóle.
Co ty? <laughs> Keczupem.
No zdejmij ten hełm, no chcę, pisałem do ciebie, ja chcę zobaczyć, jak ty wyglądasz.
Ty, słuchaj, ja tak samo. Ja tak samo. Wiesz co, w ogóle genialnie się czuję, powiem ci, jak mam nową fryzurę, stary.
A już nie jesteś opętany?
Chcesz zobaczyć?
Już nie jesteś opętany? Nie jesteś opętany?
Właśnie teraz nie, chyba, nie jestem. Wiesz co, powiem ci, że teraz się genialnie czuję.
Tak?
W ogóle nawet czerwony kolor aż tak mi się nie podobał jak wcześniej.
No ale ja mam to samo, ale uwierz mi, że ja mam to samo, fajerwerki.
Miałem taką chwilę. O, wow, dobra.
Dobra, nie. <laughs> O kurde, ale wybuch.
Nie wybuch.
<laughs> Ej, ja tu jest...
Ja pro...
Wojan jest poszukiwany, ty robiłeś te pomniki?
Nie.
Co?
No, a kto to robił? Wow, jakie ładne.
<laughs> Ja ich nie robiłem.
O kurczę. Wow, superanckie. No nie, no ty robiłeś przecież.
Ej, dobra!
To ty robiłeś przecież te tabliczki wojennej poszukiwane.
Czyli... Nie, ale nie robiłem takich pomników, kurde, z jego głową. Poczekaj. Czy to...
Może on... Co, może Kati?
Nie, czy... O, albo Wojan.
Albo Wojan przyszedł.
O kurde.
<laughs> Stary, troluję cię, to ja to zrobiłem, rozumiesz?
Jezu, no to nie to już myślałem, że to Wojtek.
Ja przyłączyłem, o Jezu, ja przyłączyłem się do poszukiwań, rozumiesz?
Ja.
Chciałem ci dać znać, żebyś wiedział, że ja też się przyłączę do poszukiwań.
Aha. No ja właśnie widziałem dużo pomników i tak dalej.
Cześć.
Patrz, jak ja wyglądam.
No, wow, jaki keczupowy człowieczek.
Jest tragicznie po prostu, to nie jest zabawne.
Zmieniasz się z ogórka w keczup. Ty.
To nie jest, to jest tragiczne po prostu. Jak ja będę cały czerwony zaraz.
Stary, ja proponuję położyć się spać. Proponuję położyć się spać, bo tu są łóżka.
Tak? A są łóżka tu. No super, jedno.
Jest moje, ja zajmuję.
Super. No na pewno gdzieś pójdę teraz spać.
<laughs>
Nie no
Nie, dobra, połóż się tutaj spać, ja się położę obok, bo ja mam tutaj łóżeczko. Ja zamieszkałem na dole, tam gdzie i się połóż, a ja sobie tutaj się położę.
Gdzie masz? Dobrze, chodźmy się położyć w takim razie. Przeżyjemy noc razem, spoko. Śpimy.
Nie mogę spać, bo potwory są w pobliżu, czekaj. Co jest?
<laughs> A gdzie ty, czekaj, ty jesteś w tym domu, a w domku jesteś.
Czemu są potwory?
<laughs>
Dobra, ja biorę łóżko i się położę tu. <chuckles>
Jak szedł z łóżkiem, dobra. Dobra, no, okej, śpimy, moi drodzy. Kolejny dzień nastał teraz. I matruner...
Kolejny dzionek. Dzień dobry w kolejnym dzionku.
Pokażesz się w końcu, kurde, jak wyglądasz na łyso, czy nie? Patrz, kolejny pomnik zrobiłeś.
Ale aż tak chcesz zobaczyć, stary?
No pokazuj.
No nie. No patrz, to jest pomnik i tutaj poszukiwany jest wojan. Zobacz, ja nawet mam tutaj...
No jak wyglądasz?
Proszę bardzo.
Jak wyglądasz?
Jak wyglądam? No nie mogę, nie pokażę ci, pokażę, przyjacielu. Pokażę ci spokojnie, nie martw się. W ogóle jak ty wyglądasz, jakbyś normalnie, nie wiem.
No proszę cię, no ty już widzisz, jak ja wyglądam, ja jestem łysy całe życie, a to pokaż mi się.
Stary, nie, wiesz co? Zróbmy inaczej, na przykład zadam ci kilka zadań i wtedy ci pokażę, stary, ale uwierz, że to będzie taki efekt, że będziesz się śmiał normalnie kompletnie.
Dlaczego nie?
Jak mnie pamiętasz, jak ja miałem włoski, no to teraz to...
Co ja mam robić?
Co?
Co ja mam robić?
Dawaj zetniemy te czerwone, te kwiatki tutaj stąd, co? Co ty na to?
Aha, no dobra.
Dobra, ale tak na spokojnie.
Jak głośno!
Jak głośno, faktycznie, ja też mam trochę za głośno.
<laughs> Jezu, ile tego tu jest!
Muszę trochę... Okej.
Dobra, no.
Stary, czerwone kwiatki masz.
Trochę tego jest, trochę tego jest.
Proszę bardzo.
Mam, no.
Musimy je wziąć i zaprowadzić, wiesz co, za Wojanowice. Chodź, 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 chodź.
Za Wojanowice?
Musimy tam posadzić. Tak, tutaj.
A te wokół mojej niby bazy to co?
Oj. A właśnie, jeszcze tutaj masz czerwone. Ty, to chyba...
Ej, nie! Ej, ale ja tego nie wiem, czy ja to mogę. Ej, serio, ja nie wiem, ja nie...
Stary, możesz, ja ci pomogę, ja ci pomogę.
Nie! Nie, lepiej nie, bo ja nie wiem, co się stanie, bo on to zrobił specjalnie, że to jest wyznaczony dla mnie teren i teraz nie wiem, co się stanie, jak ja to zetnę.
Myślisz, że to dobry pomysł?
No, jest tragiczny. Chodź po prostu te, co wzięliśmy. O, jeszcze te możemy ściąć, te możemy ściąć.
No dobra, to dawaj je weźmiemy. Okej, to te możemy. Dobra, ale to tylko te wysokie takie, te róże, nie?
Bo te nie są potrzebne. Tak, tak, ten małe to już walić.
Tych małych nie robimy.
Tych małych to nawet nie widać.
Są
Jak stąd wyjść? <laughs> Jak stąd wyjść?
tulpany. Dobra, chodź, ja ci pokażę wyjście. Nawet nie wiem, czy pamiętasz, że tutaj było wyjście.
Gdzie?
Chyba za często nie używałeś go, co?
A, no tu? Co to ile tych wyjść? O, mechaniczne, ale fajnie. <laughs> Ja takich nie umiem.
No.
I co teraz?
Co tu jest? A, to jest to!
Teraz...
<gasps> Patrz.
Jeny, czekaj, czekaj, czekaj.
Hopla!
Dawaj zrobimy, kto szybciej przejdzie. Ale hej, czekaj, ziomuś.
<laughs> Czekaj, muszę sobie zjem ziemniaka, bo jest dramat.
A, musisz odliczyć, dobra. Patrz, stary, kto pierwszy przejdzie ten parkour i na końcu postawi różę czerwoną, ten wygrywa.
Dobra.
Okej, dawaj, lecimy.
Dobra.
3, 2, 1, go!
O Jezu.
Lecimy.
O!
Mordo.
O!
O ty!
A, ja pierdzielę, już nie, już mam lipę. Ej, ja jestem gamoniem, no co ja zrobiłem?
Dobra. No come on! Dawaj, spokojnie, dasz radę. Okej.
Ale banalne.
O kurde, to są kaktusy, stary.
To jest za łatwe!
O, drzewo.
O! O! <laughs>
Jest! Na górze jestem, na drzewie. Czekaj, czekaj.
A, ale ja posadziłem kwiat patrz.
Postawiłeś... <laughs> Postawił, nie.
<laughs> Dobra, nieważne. Gdzie mam tu postawić wszędzie te kwiaty?
Dobra. Ty, czekaj, czekaj, czekaj. Musimy je wszystkie tutaj posadzić, stary. One nie mogą tutaj być.
Dobra, no to wszystkie tutaj.
Wojanowice, one muszą być tutaj wszędzie. Stary, ale uwierz mi, reakcja twoja na moją nową fryzurę będzie genialna, po prostu coś czuję.
Okej. Na pewno?
No.
No, ja słyszałem, że jesteś łysy. Czyli ja, jakby sobie tu wyobrazić?
No wiemy.
Czekaj, stój. Łysy ma... Tu ma boczki zgolone. <laughs> Ja pierdzielę, dobra, to jak Menel będziesz wyglądał.
<laughs> Nie pokażę ci.
<laughs> 100%.
Szeregowy matruner nie pokaże włosy. Nie pokażę.
100%, jak Menelos pewnie. No kurde, łysy, to jest historia.
<laughs>
No dobra, no dobra. Matruner jest łysy.
Dobra, byku, lecimy, lecimy do Wojanowic.
Okej, tędy?
Teraz patrz.
Nie, tędy.
Ja ci jeszcze coś pokażę. Musisz mi jedną rzecz pomóc, ok? Jeśli mi pomożesz, to ci pokażę.
Gdzie ty jesteś tu?
Chodź.
A! No, no.
Chodź tutaj. O, tutaj jest wyjście. Słuchaj, kolejna sprawa.
O kurde, no.
Musisz mi pomóc zniszczyć kilka domków, słuchaj. Musimy zrobić to, wiesz co?
Jakie domki? Kolejne zadania? A domki na pewno? Ja on się znerwi.
Te domki musimy zniszczyć. 3 domki takie o.
On się zdenerwuje. A ja nie mam tej.
Nie zdenerwuję. Nie, nie, nie. O.
Ja nie mam. Ha!
Żelaza nie masz?
Ha! Czekaj.
Brachu, masz żelazo?
Ha! O, joko, jak uciekłem.
Co ty robisz?
Poczekaj, nie, ja nożyce chcę zabrać. Nożyce, nożyce. Masz nożyce? O, mam nożyce, mam nożyce, dobra.
Wiesz, gdzie są nożyce? O, to weź zrób jeszcze, albo ja bym ci pomógł, jakbyś zrobił mi kolejne, a jak nie, to sam zrobię.
Mam. Nie no, mam dwie. <laughs> Chodź.
No, to dobrze, to ja ci pomogę.
Ale co, te domki, tak? Te domki, te.
O, te 3 domki musimy je rozwalić, rozumiesz?
No dobra.
Musimy je rozwalić, bo one już są poniszczone, stare, rozumiesz, nie?
No dobra. Dobra, ale zróbmy to coś nowego potem tu zróbmy.
Takie to.
Może nie teraz, ale zróbmy.
Zróbmy coś nowego, coś lepszego zrobimy.
Coś fajnego, no.
Tu zrobimy miejsce na coś nowego, fajnego, świeżego.
Dobra.
Dobra?
O, świeże jest dobre.
Bo ten to też, no on już tak długo.
Świeże jest dobre.
Nie.
Okej. I co, byku? Jak tam?
No idzie mi niesamowicie, naprawdę świetne zajęcie.
Domki rozwalane. Cyk, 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 cyk. Ej, ale ja nie mam siekiery!
Dobra, jak ci idzie?
Nie mam siekierki, żeby tego rozwalić tak.
Po co ci siekiera?
No bo tu jest kawałek drewna postawionego, nie wiem przez kogo.
Podłoga chyba, nie? Czy nie?
Podłoga, no. Znaczy ściany kawałeczek jest drewnianej.
Uuu, jak ten sufit się rozwala, pa jak bajecznie, ale zauważ. Patrz.
Ale zauważ.
No nie, no czemu tak wolno?
<laughs>
To jest jakiś zbity piach. Tamten się rozwalił tak soczyście. Dobra, pa.
A co to za...
O nie, ten Zygmunt, pa, jaki Zygmunt przyszedł, patrz. Znowu, znowu on.
Gdzie jest Zygmunt?
Tu jest Stefan. Tu.
Zygmunt! Co on ma? Co ma? Patrz.
Pyk, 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 pyk.
O stary, on ma jakieś bloki koralowca.
Pyk, tyryryk, tyryryk, tyk, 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 tyk.
Luj.
Dobra.
Ty, ale będziemy mieli teraz tej... Patrz, on idzie z tymi lamami.
<laughs> Zabić go!
Normalnie.
Zabić go! <laughs> Co? O, o, o! No nie, no to też jest zbite, no kogoś...
Musimy to rozwalić. Musimy to rozwalić.
Boli kogoś głowa chyba.
Ej, ale mam nadzieję, że nie możesz się doczekać mojej fryzury nowej.
O, ale tu jest drewno.
Stary, wiesz, że jaka...
No już kurde mnie denerwujesz, bo ja już chcę ją zobaczyć. A ja muszę jakieś domki <laughs> rozwalać na Wojanowicach.
Najpierw praca, później śmiechy i zabawa, stary.
No nie, właśnie to jest złe.
Trzeba zrobić, nie ma opcji.
Właśnie złe.
Okej.
Dobra, i co to?
Ej, fajnie, fajnie.
A, jeszcze to.
Coraz lepiej to wygląda.
La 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 la. No super, no co, to jest pusto teraz <laughs> tutaj.
Dobra. W ogóle dostałem prezent na Dzień Dziecka.
No. No ja...
Jest.
O! Pokazać ci? Ja od niego dostałem takie prezenty, że ty chyba się zesikasz majty.
No, pokaż, co masz.
No zobacz, chodź. Ja dostałem od niego takie prezenty, stary, no naprawdę. Chodź zobaczyć, patrz tutaj, czekaj.
Czekaj, co tam masz?
O, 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 o. Nie patrz na tą zieloną, na zieloną wełnę nie patrz.
Poka.
Tutaj te emeraldy, z jaksy.
Co? Aż tyle?
Czekaj. No, diamenty, a to jest wszystko chyba prawie. Nie, nie, nie prawie. Diamenty, koksy 32, elytrę dostałem.
A po co ci elytra?
Dostałem szmaragdy.
To ja sobie wezmę może. Ej, nie chcesz mi prezentu dać? Ziomo.
Emeraldy. Nie, bo ja ją chcę zenchantować, wiesz? Ja chcę ją zenchantować.
Bo ja miałem gdzieś elytrę, ale gdzieś mi się zgubiła, wiesz?
To dam ci swoją, masz, chodź, chodź.
Nie wiem, kompletnie nie wiem.
Tylko zniszczona.
Ale ona już pewnie zniszczona już jest.
No, no ale tamto to jest prezent od niego.
Nie.
Ja tamtą chcę właśnie zenchantować jakoś, wiesz?
Okej, lol, dobra, a masz jakieś fajerwerki?
Czekaj, on mi nie dawał. Tu są.
O, mogę trochę?
No, zabieraj.
Dam ci parę rzeczy fajnych.
Weź sobie dwa staki.
Okej, stary, teraz musisz mi pomóc. Kto szybciej doleci na samą górę
Czekaj, bo ja nie mam.
i włączy windę, żeby na dół poleciała, bo mnie tak wkurza, że nie można...
Ona jest u góry?
No, dobra, 3, 2, 1.
Ja. Czekaj, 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 czekaj. Nie, nie, nie. Ja się zabiję, poczekaj. Jestem uzbrojony i gotowy.
Czekaj, czekaj. 3, 2, 1. Okej. Wow, kurde, nie mogę wystartować, stary.
Uuuu.
Dobra, kto szybciej będzie na górze, stary? I kto włączy windę?
Elo. O kurde!
O nie!
Aaaa!
Nie!
Ja
Ja nie wiem, kto teraz pierwszy, ja nie wiem.
Nie wiem, o kurde, spadam, dobra. Czekaj, bo ja lecę.
Oh yeah, aha, yeah, yeah.
O stary, ale to
Fajna zabawa jest. Yeah. <laughs> O mój Boże.
Elo. O!
Ale trafiłeś!
No.
Dobra, matruner, lecimy na dół.
Lecimy, lecimy, chodź, dawaj, lecimy, bo tu jest... Patrz, tu w ogóle więzienie, stary. Ty byłeś tutaj?
No, byłem tam, bo tam mi dał prezent.
Jo, co?
On mnie tak rozprowadzał strasznie.
Ej, dobra, chodź.
Jakie jest kolejne zadanie, żeby w końcu zobaczyć twoją łysinę?
Chodź, pokażę ci, tylko wiesz co? Wlecimy na Mob Grinder nasz stary. Kto pamięta naszą serię? Ej, napiszcie w komentarzach, kto pamięta naszą serię?
O Boże, tam? No dobra.
Ze Skyblocka, kto pamięta, jak tu Mob Grinder był? O Jezu, ale...
Ej, jeszcze, tu jeszcze są itemy normalne, te stare.
Co ty gadasz, gdzie?
Znaczy wiesz, że to, bo ja myślę, że to jest zniszczone.
<laughs> Nie, to trzeba zniszczyć, stary, to wygląda tak paskudnie.
No, taki syf.
Ej, dobra, dobra, koniec tego.
Co?
Jesteś ciekaw, jak to wygląda?
Już nie ma zadań, tak?
Moja nowa fryzura? No nie, już nie będę cię męczył, bo się nie możesz doczekać, biedny.
Już koniec. No, bardzo dobrze.
Chodź, przyjacielu, chodź, chodź, uwaga.
Bardzo dobrze. Gdzie ty jesteś tu? Czekaj, jumpnę se tylko.
Musisz...
Do jumpam.
<laughs>
Gdzie mam se jump? Tutaj. Ja!
No kurde, byś leciał.
Dobra, dobra.
Dobra, byku, jesteś...
Chmura ci mnie zasłoni. <laughs> No nie gadaj. Chmura! O, widzę. <laughs> Jesteś w chmurze.
Dobra.
Zjedzmy.
Dobra, uwaga.
No.
3,
Ja się odwracam. No.
3, 2, 1. No możesz się odwrócić. Dawaj.
Coś widzę. O kur... Ja nie mogę.
<laughs> Siema!
Wyglądasz jak totalny menel.
Patrz.
<laughs> Jaki łeb.
Jak co?
Ale bym chciałem tak chwycić, widzowie, tak chwycić ten łeb.
Patrz. Patrz, zachód słońca z głową, łysą głową. O, ty kur... No ty parówko!
A, żyjesz? O nie!
Nie.
Dlaczego ty zginąłeś?
Ja nie mogę, bo F5 miałem włączone, ziomo.
A!
Jak? Co on zrobił?
Ale ty się dziwi. O nie, zabrałem ci parę rzeczy.
Ale mnie porobiłeś, stary.
A czemu ty zginąłeś?
Ja już elytrę zdążyłem nałożyć, ale kurde leciałem i koniec, po mnie.
Dobra, dobra, oddaję ci to i to.
Jak?
I to.
Wiesz co?
<laughs> Ja nie mogę, dobra, chodź.
Uraziłeś moją łysą głowę.
Dam ci za to, że cię tutaj zabiłem. W takim razie muszę cię zrehabilitować, chodź za mną. Chodź za mną, zdejmę se to, bo kurde jest przypał. Idziemy, ale to jest...
Co jest z tą elytrą?
Ej, mam wrażenie, że to jest tak pusto, patrz, patrz jak to jest pusto.
Ona nie działa. No, bez kitu tutaj, ej, tu można coś zbudować kozackiego.
Jest strasznie, strasznie pusto. Chodź, patrz, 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 patrz. Idziemy i teraz, w takim razie z mojego dobrego serduszka, chodź, chodź, chodź. Trzymaj.
Co tam masz dla mnie, przyjacielu?
Na zakupy, kup sobie fajne Nike.
<gasps> O ty, ja nie, kupię sobie czapkę z daszkiem Nike.
A jak dam tu obraz?
O.
O!
Może już mi zadań nie będzie dawał.
Jaki kozak. Co to jest? Szkielet w bucie?
W czym?
Ej.
W jakiejś...
Szkielet w bucie.
W bagietce.
No powiedz, twoja interpretacja tego obrazu, dawaj.
<laughs>
Jak na maturze.
To jest tak. Szkielet to jest zabity człowiek, który już naprawdę już dawno nie żyje, ponieważ jest szkieletem.
No. Mhm.
Jest w jakimś... Jest w bułce takiej rozdziabdzianej i ona jest...
Buce? Mi się wydaje, że to jest but. Ej, nie, to nie jest.
Nie wiem, dobra, inny.
Dobra, inny obraz.
O nie, ten jest słaby.
To jest...
O! O!
Palion, Palion, co ty tam robisz?
<laughs> Gdzie? A to ja, tak? Świnia.
<laughs> Tak.
Ile jest? Ej, tych obrazów jest tylko 3.
Ty, a co to było? Czekaj.
O taki mały.
O, znowu ty. Ty, a widziałeś może...
To jest pająk zmierzający do... Nie wiem, <laughs> nic nie widać. O, Wither.
O!
Wither.
Wither, Witherito, potrójna głowa.
Dobra.
Dobra, stary.
Chowamy, nie będę tutaj zasypiał.
I powiedz mi, jaka jest twoja reakcja na tą głowę?
No, tak, kurde.
Co sądzisz?
Dziwnie mi się z tą rozmawia, tak nieprzyzwyczajony jestem totalnie po prostu.
Jak nie ze mną, nie?
Ciężko, no ciężko mi się, nie mogę, jak do ciebie rozmawiam, to nie mogę się na ciebie patrzeć, bo mam wrażenie, jakbym z jakimś innym gościem gadał.
Kurde, łysa głowa. Czekaj, a weźmiemy to, zrobimy, patrz.
O kurde!
O.
<laughs> Pewnie na tej łysej, na łysej głowie to ci się teraz to idealnie ci się to układa teraz do tej Ale patrz to, ale patrz, jak ja wyglądam, patrz.
Siema! Jestem Wojan.
Patrz, patrz, jak ja się zmieniłem, widzisz to?
<laughs> Ci głowa pulsuje. Pum! Zaraz wybuchnie, stary, nie wiem.
Dobra, o, teraz wyglądam znacznie, Jezu, ja bym chciał w końcu wrócić do takiej postury. Widzowie, kiedy ja byłem taki? Kiedy ja taki byłem? No ja nie pamiętam naprawdę już tego. Masakra.
Nie pamiętasz, biedny, Boże.
No nie pamiętam.
Dobra, stary, ja uciekam.
Ja już nie pamiętam, jak to było. Gdzie uciekasz?
Ja uciekam.
Uciekasz?
Lecę, no lecę, wiesz co, bo muszę tu parę rzeczy jeszcze pobudować, bo nie, wiesz co, dostałem ostatnio taką informację.
To się razem, poczekaj, to się razem się pożegnajmy z widzami w takim razie.
Dobra, dobra, dobra.
A, o, dobra. To chodźmy w takim razie, stańmy sobie tutaj.
Chodź, przyjacielu.
Albo na te, o ty, w ogóle ty to zbudowałeś w ogóle tą tęczę, nie? To jest tęcza.
No, zbudowałem, bo...
Dobra.
Znaczy nie, ja nie zbudowałem, to dostałem prezent pod tym był. Na Dzień Dziecka dostałem, no.
Aha, aha. Ale fajne, fajne, <laughs> taka tęcza. Dobrze, no to co, na 3, 2, 1 żegnamy się i mówimy, żegnamy was. I tyle.
Żegnamy was.
<laughs> Dobra, 3, 2, 1, żegnamy was!
Żegnamy was!
<laughs> Super.